I dzisiaj uczestniczą w tej wspaniałej imprezie Krok bliżej Paraolimpiady następujące środowiskowe domy samopomocy. Środowiskowy Dom Samopomocy Krzęcin, Środowiskowy Dom Samopomocy Choszczno, Środowiskowy Dom Samopomocy Drawno, Warsztat Terapii Zajęciowej Choszczno, Warsztat Terapii Zajęciowej Dębno, Środowiskowy Dom Samopomocy Wałcz, Środowiskowy Dom Samopomocy Myślibórz, Środowiskowy Dom Samopomocy Krzyszczynka, Środowiskowy Dom Samopomocy Dobiegniew, Dom Pomocy Społecznej Brzeziny, Środowiskowy Dom Samopomocy Łobez, Warsztat Terapii Zajęciowej Dzwonowo, Środowiskowy Dom Samopomocy Recz, Dom Pomocy Społecznej Oddział Piłka Zamyślin, Środowiskowy Dom Samopomocy Stargard, Środowiskowy Dom Samopomocy Osina, Środowiskowy Dom Samopomocy Chojna, Środowiskowy Dom Samopomocy Połczyn-Zdrój i Środowiskowy Dom Samopomocy Świdwin. Brawa! Wałcz dojechał, witamy serdecznie, cieszymy się. Witam serdecznie wszystkie drużyny. Kochani, wspaniała impreza, Krok bliżej Paraolimpiady pod honorowym patronatem wójta gminy Krzęcin, doktora Bogdana Wojciecha Brzustowicza. To jest dzień dla Was najważniejszy, dlatego że wszyscy razem łączymy się duszą, sercem, uśmiechem i dla nas jest to fantastyczna y, sytuacja, że możemy się spotkać w tym pięknym amfiteatrze Gminnego Centrum Kultury w Krzęcinie.
Odkryjemy miłość nieznaną, przegonimy wiatr wesoły, co po fali gna. Oznaczymy kraj zakochanych, długość ta, szerokość ta. Miłowania głodni jak wilcy, nauczymy się w tym kraju od pierwszego dnia. Słów, którymi mówią tubylcy. Szabadabada, szabadabada. Odkryjemy miłość nieznaną, na szczęśliwy ląd zaniosą mnie pewnego dnia. Twe ramiona łódź Magellana, serce twe busola ma. Znów będę czuć, że jestem zakochana, póki niesie mnie łódź, łódź Magellana. Znów będę czuć, że żyć tylko tak warto jest. Navigare necesse est, navigare necesse Miłowania głodni jak wilcy, nauczymy się w tym kraju od pierwszego dnia słów, którymi mówią tubylcy. Szabadabada, szabadabada. Odkryjemy miłość nieznaną, na szczęśliwy ląd zaniosą mnie pewnego dnia. Twe ramiona łódź Magellana, serce twe busola ma.
Nina Kondela, brawo, dziękujemy pięknie. Proszę o zabranie głosu teraz szefową dzisiejszej imprezy, Adrianę Steczyszyn.
Dziękuję. Szanowni Państwo, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym również przywitać naszego przyjaciela, który miał ogromne serce i tutaj wspiera naszą imprezę i nią prowadzi, pana Zbigniewa Garzyńskiego. Szczególnie ciepło witam wszystkie ośrodki, które przyjęły nasze zaproszenie. Przyjechały, żeby wziąć udział w Spartakiadzie pod nazwą Krok bliżej Paraolimpiady i tutaj już po raz trzynasty. Pomysłodawcą i organizatorem tej imprezy był kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej. Co roku zwiększa nam się liczba. W zeszłym roku było trzynaście ośrodków, w tym roku mamy dwadzieścia. I to są ośrodki z trzech województw. Województwa zachodniopomorskiego, lubuskiego i pierwszy raz gościmy ośrodek z województwa wielkopolskiego. Sport w życiu osoby z niepełnosprawnością odgrywa ogromną pozytywną rolę. Kształtuje moc konieczną do codziennej walki z przeciwnościami losu, których nie brakuje. Sport daje możliwość uwierzenia w siebie, w swoją wcale nie mniejszą wartość, daje możliwość choć na chwilę zapomnienia o swojej inności. Z jednej strony jest sposobem rehabilitacji, ale z drugiej jest też elementem włączania się do społeczeństwa. Sportowiec z niepełnosprawnością nie jest zwycięzcą w momencie przekroczenia linii mety jako pierwszy. Jest nim już w momencie pojawienia się na starcie. Życzę wszystkim uczestnikom turnieju wspaniałych wyników, pozytywnych wrażeń, mnóstwo dobrej zabawy oraz miłego pobytu w naszej gminie w Krzęcinie. Dziękuję.
Dziękujemy. Bardzo prosimy pana wicestarostę o zabranie głosu. Paweł Schubert.
Witam szanownych gości, witam e, wszystkie ośrodki, które tutaj przyjechały. E, Witam na ziemi choszczeńskiej, w powiecie choszczeńskim, w samej gminie Krzęcin, to jeszcze tutaj pewnie ktoś powita. Ziemia nasza tu jest wspaniała, piękna, widzicie, sceneria jest zachwycająca, dlatego warto tutaj przyjeżdżać i warto też zmagać się w sporcie na przykład. Także życzę wszystkim jak najlepszych wyników i dobrej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Zapraszam na scenę przewodniczącego Rady Gminy Artura Konopelskiego.
Dzień dobry Państwu. W imieniu wójta gminy Krzęcin, pana doktora Bogdana Wojciecha Brzustowicza oraz całej Rady Gminy bardzo serdecznie witamy Państwa tutaj dzisiaj nas w Krzęcinie, u nas.
Mam nadzieję, że sam start w tej paraolimpiadzie, pięknej imprezie, będzie dla Was wielkim przeżyciem. Wy już jesteście zwycięzcami. Nieważne, które miejsce zajmiecie, ważne, że tutaj jesteście. Cieszymy się z tego, cieszymy się z tego, że jest Was zespołów coraz więcej, ośrodków przyjeżdża do nas i pragniemy zapewnić, że będzie to na pewno impreza bardziej dalej kultywowana. Także zapraszamy bardzo serdecznie, wszystkim życzę zwycięstwa i myślę, że będzie to wspólna, piękna zabawa. Wszystkiego dobrego.
Za chwilę nastąpi uroczyste przekazanie flagi olimpijskiej. Zapraszam kapitanów z każdej drużyny o podejście pod scenę. Tam na Was czeka kierownik S D S Adrianna Steczyszyn, wręczy kapitanom flagę i wszyscy my ją rozłożymy, a kiedy rozłożymy, wszyscy wspólnie zaśpiewamy hymn. Zapraszam. Po hymnie zapraszam Marka Gaworeckiego, uczestnika S D S, na scenę w celu złożenia przysięgi.
W imieniu zawodników obiecuję przestrzegać zasady zdrowej rywalizacji, dobrze bawić się oraz dać z siebie wszystko w celu uzyskania najlepszych wyników sportowych.
Szanowni Państwo, teraz po ślubowaniu nastąpi przemarsz z flagą do masztu, gdzie zawiesimy ją na maszcie. Prosimy pana Andrzeja o pomoc. Szanowni Państwo, teraz nastąpi zapalenie znicza. Zapraszamy uczestnika Środowiskowego Domu Samopomocy Krzęcin Radosława Wierzbickiego razem z kierownikiem S D S.
Spartakiadę pod nazwą Krok bliżej Paraolimpiady uważam za otwartą.
I Margita Wilczek, czy jest? Bo zapraszamy serdecznie Margito, proszę. Teraz brawa dla Margity.
With affection, you're too shy to convey. Meditate my direction. Feel your way. You better shape up, 'cause I need a man who can keep me satisfied. You better shape up, you better understand that my fight is justified. You're the one that I want, you're the one. Ooh, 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 honey, the one that I want. You're the one. Ooh, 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 honey, the one that I want. You're the one. Ooh, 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 the one I need. Oh, yes, it is. You're the one that I want.
Margita Wilczek, brawo, brawo. I teraz w rytm tej muzyki przemieszczamy się na stadion, kochani. Życzę wam samych sukcesów. Brawo, ruszamy.
Ewelino! Dziękuję.
Pięknie, dwadzieścia osiem
Nie, chodźcie, chodźcie. Nie uciekajcie. Chyba, żeby cię było widać. Film. Mamy.
Zapraszam. Brawa, Kompasjonel z Krzęcina.
Compassione Krzęcin, brawo! Brawo! Pan doktor Bogdan Wojciech Brzustowicz. Panie wójcie, zapraszam na scenę.
Witam bardzo serdecznie. Wiem, że czas rywalizacji dobiegł końca. Wszyscy czekamy już na ceremonię wręczenia nagród, podsumowania dzisiejszej paraolimpiady. Ja chciałbym wszystkim delegacjom domów środowiskowych z całego regionu, którzy dzisiaj tutaj odwiedzili Krzęcin, pogratulować udziału w tym wielkim święcie, jakim jest Paraolimpiada, święcie sportu, nawiązującym do pięknej idei szlachetnej rywalizacji Igrzysk Olimpijskich. Wierzę, że wszyscy uczestnicy przezwyciężyli swoje różne ograniczenia, że ta rywalizacja przyniosła im wiele satysfakcji i chciałbym już dzisiaj zaprosić Was za rok na kolejną paraolimpiadę. Ale zanim to się stanie, to chciałbym y, prosić tutaj y, organizatorów o podsumowanie tej uroczystości.
Nagrodę za udział w zawodach, w zawodach sportowych Krok bliżej Paraolimpiady otrzymuje, i teraz poproszę, będę wyczytywała wszystkie ośrodki i zapraszam uczestników, tak, zawodów tutaj po nagrody. Otrzymuje Drawno. Zapraszam. Do wręczenia nagrody zapraszam pana przewodniczącego Rady Gminy, pana Artura Konopelskiego. Kolejna nagroda. Warsztaty terapii zajęciowej w Choszcznie. Zapraszam. O wręczenie nagrody zapraszam pana sekretarza Ryszarda Przywartego. Zapraszam Warsztaty terapii zajęciowej w Dębnie. Do wręczenia nagrody zapraszam skarbnika gminy Krzęcin, panią Joannę Witkowską. Zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy w Myśliborzu. Do wręczenia nagrody zapraszam pana wicestarostę Pawła Schuberta.
Środowiskowy Dom Samopomocy w Krzyszynce. Zapraszam. O wręczenie nagrody poproszę przewodniczącego Rady Gminy pana Artura Konopelskiego. Środowiskowy Dom Samopomocy w Dobigniewie. O wręczenie nagrody poproszę pana wicestarostę Pawła Schuberta. Dom Pomocy Społecznej w Brzezinach. Zapraszam. O wręczenie nagrody poproszę pana sekretarza Ryszarda Przywartego. Zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy w Łobzie. O wręczenie nagrody poproszę panią skarbnik Joannę Witkowską. Zapraszam Warsztaty Terapii Zajęciowej w Dzwonowie. O wręczenie nagrody poproszę przewodniczącego Rady Gminy pana Artura Konopelskiego.
Artur się nabiega dzisiaj.
Zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy w Reczu.
I Recz prosimy.
Zapraszam Dom Pomocy Społecznej Piłka Zamyślin. I do wręczenia nagrody poproszę zastępcę przewodniczącego Rady Gminy pana Mieczysława Ciesiołkiewicza. Zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy w Stargardzie. Do wręczenia nagrody poproszę sekretarza gminy Krzęcin pana Ryszarda Przywardego. Zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy w Osinie. Do wręczenia nagród zapraszam panią skarbnik Joannę Witkowską. Zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy w Chojnie. O wręczenie nagród poproszę pana przewodniczącego Rady Gminy Artura Konopelskiego. Środowiskowy Dom Samopomocy w Świdwinie zapraszam. O wręczenie nagród poproszę pana Pawła Schuberta, zastępcę wicestarosty.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy. Przede wszystkim ja dziękuję w imieniu Środowiskowego Domu Samopomocy w Świdwinie, w imieniu pani kierownik Elżbiety Krzeszowiec, która niestety nie mogła być z nami, oraz całego personelu i pozostałych uczestników za tak wspaniałą zabawę, za integrację, za to, że włożyliście tyle serca, żeby zorganizować tak świetną, wspólną naszą zabawę. Dziękuję bardzo pani kierownik i za zaproszenie również.
A teraz, kochani, mamy trzy nagrody główne ufundowane przez wójta gminy Krzęcin, który jest naszym patronatem.
Trzecie miejsce, do którego o wręczenie nagrody zapraszam pana wójta Bogdana Brzustowicza oraz panią skarbnik Joannę Witkowską, otrzymuje Środowiskowy Dom Samopomocy z Połczyna Zdrój. Zapraszam. Drugie miejsce otrzymuje Środowiskowy Dom Samopomocy z Choszczna. Zapraszam. O wręczenie nagród poproszę pana wójta gminy Krzęcin, pana Bogdana Wojciecha Brzustowicza oraz sekretarza gminy Krzęcin, pana Ryszarda Przywartego. Zapraszam.
I brawo, brawo, tak.
Kochani, drugie miejsce była to nagroda piłka typu BOSU. To był jeden, jeden z najlepszych sprzętów wykorzystywanych do treningu funkcjonalnego. I z pewnością można zaliczyć tą piłkę do najbardziej innowacyjnego sprzętu fitness. Mam nadzieję, że się przyda. Pierwsze miejsce otrzymuje nagrodę. Jest to ławka skośna dedykowana ćwiczeniom mięśni brzucha, bioder oraz grzbietu. Sprzęt do treningu siłowego wyposażony w dwa winylowe hantle o wadze półtora kilograma oraz specjalne gumowe linki, które świetnie uzupełniają trening górnych partii ciała. I tą nagrodę otrzymuje Środowiskowy Dom Samopomocy w Krzęcinie. Gratuluję. Nagrodę wręczy wójt gminy Krzęcin, pan Bogdan Wojciech Brzustowicz oraz przewodniczący Rady Gminy, pan Artur Konopelski. Zapraszam.
Chciałbym przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować pani kierownik, całej ekipie Środowiskowego Domu Samopomocy w Krzęcinie za przygotowanie tej imprezy oraz wszystkim pracownikom gminnych jednostek, którzy w tą organizację się włączyli. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować uczestnikom i opiekunom. Także poproszę o wielkie brawa od uczestników dla wszystkich opiekunów, z którymi tutaj dzisiaj przyjechaliście do Krzęcina.
którzy włożyli wiele wysiłku w przygotowanie Was do dzisiejszej imprezy i na co dzień towarzyszą Was w Waszych jednostkach. Także bardzo dziękuję. Cieszę się, że y, mogłem dzisiaj tutaj do Was przybyć i zapraszam jeszcze raz na kolejną paraolimpiadę, która stała się już od dłuższego czasu taką naszą lokalną krzęcińską tradycją. Bardzo dziękuję.
Stowarzyszenie Razem dla Gminy Krzęcin ufundowało dwie nagrody. Tak jak była w trakcie zawodów dogrywka dla najlepszej kobiety i dla najlepszego mężczyzny. Najlepszą kobietą w kategorii strzał do bramki okazała się pani Dorota Banach. Zapraszam. Najlepszym mężczyzną okazał się pan Artur Książek. Zapraszam. A teraz nagroda od Środowiskowego Domu Samopomocy w Krzęcinie dla uczestnika. Dzisiaj było stu zawodników i z tych stu zawodników zobaczymy, kto otrzyma, mam nadzieję, że bardzo fajną, przydatną nagrodę. Poproszę panią Alinkę o wylosowanie uczestnika. Pan Piotr Frankowski, Dom Pomocy Społecznej Piłka Zamyślin. Kochani, ja bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że się wszystko podobało. Tak jak pan wójt gminy Krzęcin powiedział, że za rok się spotykamy i mam nadzieję, że również się spotykamy i to w większym składzie. W zeszłym roku mieliśmy trzynaście ośrodków, w tym roku dwadzieścia. Mam nadzieję, że tą liczbę pokonamy za rok.